Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi 8 w wersji Pro kontra Xperia 10 z Plusem. Na pokładzie Xperia 10 Plus mamy Snapdragona 636, 4 GB pamięci RAM. Na pokładzie Xiaomi mamy tutaj Snapdragona 845 GB pamięci 8. Sprawdźmy, jak oba telefony działają, jak oczywiście otwierają aplikacje, jak one pozostają w pamięci RAM. To samo zróbmy w przypadku gier, więc lecimy. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, więc sprawdzamy, jak to wygląda. Więc najpierw aplikację Allegro, no, dla Xiaomi. Następnie mamy AliExpress. Tutaj Remis, Ceneo, no, Xiaomi, Galerię dla Xiaomi, HBO Go, Xiaomi, Ipla, również Xiaomi, no tu troszkę czekamy, nawet dłużej. Jak dojadę.pl, Xiaomi bardzo szybko, mapy, też Xiaomi, Player.pl, Xiaomi i później dopiero teraz Xperia, OLX, o, sytuacja analogiczna, Pyszne.pl, raz i na Xperię czekamy, Pizza Portal, podobnie, sklepy, jak widać, Spotify, raz i dopiero teraz, TapTalk, też dla Xiaomi, TripAdvisor. No, na Xperię trochę czekamy. Wcześniej też porównywałem Motorola G7 z Plusem, z tym samym procesorem, z tym właśnie samym telefonem i lepiej to działało. Na Xperię czekamy dłużej. Twitter. Zresztą zobaczymy porównanie Xperii kontra G7 z Plusem, będziecie widzieć. Dobra, Twitter dla Xiaomi, Uber też dla Xiaomi, Wykop Xiaomi i mamy YouTube'a. YouTube prawie że remisowo. Dobra, co z RAM-em? 4 GB, 8 GB. Który więcej będzie trzymał w ramie? Sprawdźmy. Allegro w obu przypadkach poza ramem. AliExpress tu w ramie, tutaj nie. Ceneo w ramie, tu doczytuję. Znaczy w Xiaomi no trochę też doczytywało. Galerię, no to w obydwu doczytywane, czyli poza ramem. HBO Go, restart w obu przypadkach. Ipla, tak samo. Jak dojadę.pl, tu jakby, no w sumie też nie z ramu. Mapy, tu w ramie, tutaj nie. Player.pl restartowane w obu. OLX doczytuje się w obu, czyli jest poza ramem. Pyszne.pl. Sytuacja taka sama, bo doczytuję listę restauracji zamiast ją od razu pokazać. Pizza Portal. No tu może z ramu, ale ta aplikacja zawsze tak samo się uruchamia. Sklepy w obu przypadkach w ramie, Spotify tu w ramie. W Xperii niestety nie. TapTalk. Sytuacja taka, że doczytywał w obu. TripAdvisor w obu smartfonach jakby, chociaż tu może trochę z ramu w Xiaomi. Twitter. Ponowne uruchomienie. Ubery zrestartowane. Wykop. No, tak jakby z ramu. I YouTube. Tu nie dotknąłem, ale w obu się doczytuje ponownie, więc jeżeli chodzi o temat związany z aplikacjami i ramem, no to Xiaomi lepiej, bo ma go o wiele więcej. No ale też nie wszystko w ramie, no w Xperii przy 4, no też super to nie działało. Dobra, zobaczmy teraz, jak szybko otwierają się gry. Wyczyściłem pamięć, więc lecimy. Asphalt 9. Jak tu będzie to wyglądać? Zaraz się dowiecie. Kto będzie szybszy? Czy Xiaomi? No, nawet nie czy, tylko Xiaomi. Xperia dopiero teraz. Dobra. Następny tytuł. Asphalt 8. Ale też widać szybsze animacje w Xiaomi. Klikasz, od razu gra przechodzi, jakby zaczyna się uruchamiać. Tu trochę trwa to dłużej. No i w Xiaomi już, a w Xperii dopiero teraz. No chwilkę musieliśmy poczekać. Dobra, następnie Temple Run 2. No i config sobie ciągnie, ale trudno. Nie będę tego powtarzał. Chociaż nie, dobra, zrobimy powtórkę, żeby było sprawiedliwie. Tu robimy tak, tu już przyspieszymy. Temple Run 2 wyrzucimy z ramu i jedziemy Temple Run 2.
Xiaomi. A tu dopiero, no prawie, no niecała animacja, to 3/4 szybciej. Dobra. Kolejny tytuł. Subway Surfers. Xiaomi. Jakaś reklama w tej grze jak zwykle. I dopiero teraz Xperia. No więc nie tak dramatycznie. Dobra, co mamy dalej? Dalej mamy Dead Trigger 2. No jak tu to wygra? Xiaomi. I dopiero teraz Xperia, chociaż tu w miarę szybko. Dobra, nawet te powroty też widzicie, to no, jakby ten telefon no, coś potrzebował, jakiegoś papu. Asphalt Extreme. Xiaomi. Xperia. Unkilled. To może być jakaś tu większa różnica. Zaraz zobaczymy. Czy też nie? Tu już mamy odpaloną grę. A w przypadku Xperii jeszcze chwila. No, tu troszeczkę dłużej trzeba było poczekać na Xperię. I ostatni PUBG. Ale widać, no, przewaga musiała być, bo inaczej być nie może. Chociaż czasami no, ta Xperia, szczerze mówiąc, Motorola G7 z plusem, z tym samym procesorem troszeczkę lepiej się sprawowała. Parę razy nawet odpaliła jakieś aplikacje szybciej, jakiś notice, no już jeszcze raz sobie klikniemy. A Xperia, no nie, no, poległa w starciu ze Snapdragonem 845 w Mi 8 wersji Pro. Dobra, no to widać, kto tu był szybszy. Dobra, dajmy jeszcze szansę Xperii odpalić do końca tą grę. Trwa to dość długo, jak widzicie. I przejdziemy do sprawdzenia RAMu 4 GB kontra 8 GB, który lepiej sobie nim zarządza. No to lecimy po kolei. Asphalt 9, tu ubity i w Xperii też poza ramem. Następnie mamy Asphalt 8, tu w pamięci, w Xperii poza. Temple Run 2 w pamięci, tu w Xperii poza. Subway Surfers w obu smartfonach w ramie. Dead Trigger 2 w obu smartfonach w ramie. Następnie mamy Asphalt Extreme też w ramie w obu.
Co mamy dalej? Unkilled w obu przypadkach w ramie. I ostatnie PUBG w ramie w obu. No więc tutaj w Xperia na 4 GB no nie tak źle. Chociaż fakt, no z 8 GB Xiaomi poza wszystko, poza Asfaltem 9 odpalone z RAMu. No fajnie, żeby tak zawsze było w każdym smartfonie. Dobra, tak wygląda porównanie tych smartfonów, czyli Xiaomi Mi 8 w wersji Pro i Xperia X10 z Plusem. Oczywiście odnośnie jednego i drugiego smartfona macie całe playlisty, możecie zobaczyć inne porównania z innymi smartfonami. Chcecie coś o nich więcej wiedzieć, oczywiście pytajcie lub tam zaglądajcie. Na dole linki do moich społeczności, profil na platformie Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, dzwoneczek, subskrypcja, komentarz. To zawsze się przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Speed test porównanie Xiaomi Mi 8 w wersji Pro kontra Xperia X10 Plusem. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!